Inicjatyw, gdzie tacy padnięci się możemy spotkać, już tak siedzimy, już tylko gadamy i to jest naprawdę mega fajne.
Ja tam kojarzę, że tańce też były. Nawet jak padnięci byliśmy.
No to mówię, że tańczymy, jemy, kiełbaski.
No to wiem. No super jest.
Kiełbaski są bardzo dobre.
Ja... Kiełbaski były super, ale nawet to, że pamiętam, jak pierwszy raz szliśmy, to i tak, wiecie, idziemy już tak ledwo, ledwo, ale pod koniec, nie, no dobra, żeby nikt nie widział. Hej! Ale to, to jest inna sprawa. Więc to jest wydarzenie, gdzie zjeżdża się tak sto, sto dwadzieścia ludzi z całej diecezji, którzy <coughs> czasami buty zdarli na tych górach, albo amatorzy, którzy wychodzą raz w roku tylko na ten rajd, ale atmosfera jest świetna, czuć ten K S M-owskiego ducha, więc serdecznie zapraszam. Dla mnie to jest jedno z ważniejszych wydarzeń, chociaż nie jest takie sensu stricte formacyjne, że się modlimy. Jest tam oczywiście też Bóg, czas na, na mszę, modlitwę, ale no jest super. Dobra, ale jeżeli czas na modlitwę, to można znaleźć lepszy. Tak jak Kasia już mówiła w, sw- w swojej wypowiedzi o błogosławionej Karolinie, jest coś takiego jak miasteczko modlitewne. Jak to mówią, Szkoła Modlitwy Błogosławionej Karoliny. Jeżeli jesteście zainteresowani, <clears throat> a jak jeszcze nie, to się zainteresujcie. Jest to organizowane zawsze pod koniec lipca, będą informacje, jest w tym samym terminie.
Zawsze to jest dwudziesty siódmy drugi.
Tak, dwudziestego siódmego lipca, drugiego sierpnia każdego roku.
I kończy się w urodziny błogosławionej Karoliny.
No, dlatego jest ten sam termin. E, więc przygotowujemy się razem z nią, modlimy się, e, uczymy się modlić od niej. Patrzymy na nią i, i patrzy, y, zaczynamy rozumieć, jak ona prowadziła tą grupę, jak żyła. Spotykamy oczywiście też świetnych ludzi. Y, zaczęło się to wszystko dziesięć lat temu, więc w tym roku będzie okrągła rocznica. Serdecznie zapraszamy, bo z tego, co słyszałem, będzie hucznie. Y, jakieś tam... A, bo nie będę mówił. No, tak czy siak, aż się zaskoczyłem. Czy to już jest pewne? Ta impreza? Nie, to nie będę mówił, bo jest niespodzianka jakaś, to nie. Y, spotykamy świetnych... Nie, to nie to. Y, świetnych ludzi, <coughs> y, z którymi też możemy spędzić czas, y, wymienić swoje doświadczenie wiary. Bo szczególnie w K S M poznajemy swoich patronów, y, od których możemy się uczyć. Ja na przykład tak naprawdę zacząłem myśleć o swoim patronie, którym nie jest błogosławiona Karolina, y, dopiero jak już miałem swoich patronów K S M-owych, nad którymi mogłem się zastanowić. Mogłem wtedy zastanowić się tak do końca, dlaczego wybrałem przypadkiem, a nie do końca przypadkiem, to jest długa historia, swojego patrona. Dobra, mam, mam nadzieję, że was trochę chociaż zachęciliśmy do przyjechania na różne nasze inicjatywy, spotkania się razem z nami, rozmowy, doświadczenia K S M-u jeszcze mocniej i bardziej. Ale żeby to wszystko było legalne, to yy, tak, To chcielibyśmy wam uroczyście wręczy, wręczyć dokument powołania, więc bym zaprosił Anię.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Adam, czekaj, internet potrzebuje czasu.
Wolniej, wolniej, bo, bo widzicie, bo
Wolniej.
Stop, stop.
my tak jak wasz ksiądz proboszcz próbujemy być medialni, więc musimy to zrobić live'a, dobra. Tak, Ania, przygotuj się.
Najpierw prawy bark, później lewy.
Prawy, lewy, tylko się nie pomyl. Bo jak dasz dwa razy, jak dasz dwa razy prawy, to jest obrót, nie? Więc uważaj. No.
Stop. To jest ważny moment.
No, no, no. Tylko tam musisz włączyć chyba nagłówek.
Tak więc włącz i niech wtedy zaczynają.
Oga- ogarnęłaś, nie? Ania, nie musisz wychodzić. Dobrze, więc zapraszam serdecznie Anię i księdza proboszcza Romana. Tak, wiem, ksiądz prowadzi teraz relację, ale tu jakoś damy radę. Chcielibyśmy wam wręczyć uroczyście dokument powołania oddziału K S M w Korzeniowie. Już oficjalnie możecie się tak nazywać. Podpisany przez księdza Marcina i naszego prezesa Grzegorza. Możecie się chwalić w szanku kobiet, że jesteście K S M-em. Proszę bardzo, na ręce Ani. Brawo. A żebyście też mieli co wspominać i myśleć o tym, co wam dzisiaj powiedzieliśmy, szczególnie o patronach, chcę przekazać y, wam mozaikę, którą ostatnio na dwudziestopięciolecie K S M-a, K S M, y, K S M-u stworzyliśmy z podobizn y, K S M-owiczów z całej diecezji, którzy wysłali zdjęcia. Więc y, to, to ci ludzie tworzą K S M i chcemy was od dziś zaprosić, żeby, żebyście wy też go tworzyli.
Jeżeli można jedno słowo, to y, cieszę się, że inicjatywa ta wychodzi oddolnie.
Nawet dwa zdania.
Jakoś y, łatwiej mi to y, włączyć się i współpracować, jeżeli widzę, że jest chęć z waszej strony. To, co będzie możliwe, to będziemy robić. Może tutaj jakiś lokum się znajdzie. Mamy ładny telewizor kupiony już na tę okazję związaną z nie tylko z K S M, ale w ogóle, bo nam brakowało. A prosta przyczyna. Gdzieś pożyczyłem, ale uważaj, gdzieś pożyczyłem rzutnik, którym posługiwaliśmy się już od lat, No i nie ma rzutnika, no to trzeba było coś zmodyfikować i mamy piękny telewizor. Myślę, że będzie nam wiele razy służył do takich tutaj spotkań, a resztę, co tu było powiedziane, w miarę waszych możliwości, uznania będziecie działać. Cieszyłbym się, jeżeli by tutaj jeszcze jedno słowo padło ze strony uczestników, którzy przyjechali. Jestem wam bardzo wdzięczny, że jesteście właśnie z tych grup K S M-u. Jak wy prowadzicie własną stronę K S M-u? Na pewno nasi też umieją, ale jakbyście wy powiedzieli, jak wy prowadzicie, to może byśmy byli trochę lepsi od was. No wtedy. <laughs>
A to zapraszamy serdecznie, możemy porozmawiać później. Na razie dziękujemy za zaproszenie i za to, że chcieliście zaistnieć. A jeżeli wy chcecie spotkać K S M Korzeniów, to zapraszamy już na halówkę w ten weekend, gdzie pojawią się ze swoją drużyną i na pewno wzbudzą do, dużo emocji.
Ja może jeszcze dodam, jeżeli potwierdzicie, jeżeli potwierdzicie, że smakowały pierożki, to była pierwsza akcja ze strony naszej drużyny K S M-u, taki ukłon względem przyjeżdżających tutaj, że zainicjowali, żeby własnymi pierożkami was poczęstować na początek. Jak wam smakowało, to cieszę się i brawa dla tych, którzy te pierożki przygotowali. Dziękujemy, dziękujemy za te piękne pamiątki. Może tu gdzieś umieścimy w tej naszej salce.
Mamy taką nadzieję.
Tak, i będzie nam o tym dniu ten obraz przypominał. Bóg zapłać. Dziękujemy pięknie, żeście pamiętali w takiej formie właśnie. Upamiętnić ten dzień dzisiejszy.
Bogiem.
Czy to oznacza, że już jest koniec?
Jest początek, księże.
Jest początek.
Jest początek K S M.
Ale dzisiejszego spotkania?
Tak, i chcielibyśmy się pomodlić modlitwą K S M-owicza tylko na koniec.
O właśnie. I na koniec błogosławieństwo. Jest ojciec, który już tam wyspowiadał pewnie, kto był, bo jest w tej chwili trwa spowiedź. Zaraz tu księży poprosimy, naszych gości też poprosimy, żebyśmy jeszcze przy stole porozmawiali chwilę. A teraz modlitwa i błogosławieństwo. Ojcze, prosimy, żeby też ojciec tu przyszedł, to pobłogosławimy wszystkim tu zgromadzonym.
Ja się muszę uczyć modlitwy, to będę tu blisko, dobrze? No.
E, to pomódlmy się modlitwą K S M-owicza, już możecie legalnie, że tak powiem. E, I i za, zapra- zachęcam do tego, żebyście po każdym spotkaniu, można ją łatwo znaleźć, modlili się nią. Wtedy sobie też można zawsze przypomnieć, o co chodzi w K S M-ie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze Wszechmogący,
Miłosierny Boże, przez Twego Syna Jezusa Chrystusa prosimy Cię, obdarz nas duchem prawdy, miłości i mocy. Spraw, abyśmy byli wierni Ewangelii, krzyżowi, wierze naszych ojców, Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży. Niech Duch Święty Pocieszyciel wzbudza w nas gorliwość apostolską, abyśmy z pokorą i odwagą budowali Królestwo Chrystusowe w sobie, w rodzinach, w otoczeniu oraz byśmy przy społecznym szerzeniu miłości. Niech nas wspomaga orędownictwo i przykład Matki Najświętszej Królowej Polski, świętego Stanisława Kostki i błogosławionej Karoliny Kózkówny. Na Twoją miłość, wezwanie i Twoje posłanie odpowiadamy.
Gotów!
Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże.
E, jeszcze tylko zawołanie. Jak, jak wyświetlaliśmy, jest takie zawołanie, na które odpowiemy gotów. Przez cnotę, naukę i pracę służyć Bogu, Ojczyźnie gotów?
Gotów!
I teraz zapraszam do wspólnego zdjęcia, nim się rozejdziemy.
A.